Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek kropka P L i witam was w kolejnym odcinku serii FeeD The Szybek. A tak troszeczkę czasu już minęło, nawet, nawet troszeczkę dużo, jejku, jak ja się już stęskniłem nad, za tą serią. E, z różnych przyczyn, których efekty w sumie też będą widoczne dopiero za jakiś czas. E, nie nagrywałem mm, przez tam troszeczkę, nie wiem, tydzień, może półtora. Mam nadzieję, że dwa tygodnie już nie minęły. <laughs> um, ale tak, kupę czasu już minęło. Mm, tak więc może zaczniemy coś robić i jak widzicie są tu... Gdzie ta trzecia? O, tu jest. Um, są tu krówki, więc mam zamiar coś sobie wykombinować. Chodź tu. E, co będzie produkowało mi jedzonko. Jako że... Hmm, może przejdziemy się jeszcze tutaj. A, tak, te latanie. Kurczę, latanie mam ograniczone przez jakiś komponent z zbroi. Jeżeli sobie ją ściągnę, o, to mogę normalnie szybko latać. A w każdym razie, mm, zboże wykorzystujemy głównie do tego, żeby zasilić nam tutaj wszystkie maszynki, które musiałem też aktywować, bo cały system energetyczny padł. Nie wiem, może ktoś go wyłączył, dawno mnie tu nie było, albo coś z tych rzeczy. Mm. A, i generalnie, jeszcze wam pokażę, troszeczkę postawiłem tutaj bloczków. Teraz już to nie wygląda aż tak brzydko. Te przejście tylko, no bo tutaj w sumie się nic nie zmieniło. A, tak, już nie jest takie okropne. Znaczy dobra, nie jest, może nie jest ładne. Um, hello? O. Nie jest bardzo ładne, ale spełnia swoją rolę, jakoś teraz inaczej wygląda, nie jest przynajmniej z dyrtu. Dobra. Do czego chciałem dzisiaj zmierzać? Co chciałem dzisiaj robić? Um, tak, chciałem użyć tych oto właśnie maszynek. Mhm. Czyli część z was już chyba wie, o co chodzi. Będziemy robili coś jakby, hmm, taką jakby, jakby rzeźnię, o. Mhm. A zatem, od czego zaczniemy? Od tego, że ja sobie tu zrobię małą platformę.
Okej. Mm, widzę, że troszeczkę tutaj tak opustoszało to małe wzgórze, ten pagóreczek, więc tu będę musiał coś potem zasadzić. Oczywiście nie będą to te zwykłe drzewka, mam różne ciekawe sadzonki. Trzeba ten teren troszeczkę zmienić. Um, ten las jest spoko, ale wiecie, z czasem, kurczę, te kolorki hmm, tak troszeczkę się um, nudzą. No, znowu tu sadzonki pospadały. Um, I tak. Na tej platformie powstanie teraz taka mała rzeźnia. My sobie teraz zrobimy takie wytyczne, gdzie co będzie stało. Um, czyli wiecie, takie małe pokoiki, gdzie cała ta magia będzie się działa. Um, potem oczywiście, więc w następnym odcinku, jeżeli chcecie, także już teraz zaznaczam, e, będziemy dekorować to jakoś, czyli pozmienia się na przykład część podłogi, e, pozmienia się wygląd tych, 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 tych miejsc właśnie, e, żeby jakoś krówki em, były w czymś ładniejszym, a e, nie tylko w takich stonebrickowych pokoikach. One nie zresztą nie będą duże, ale to zaraz zobaczycie. Um, hmm, hmm. Także na razie zrobimy takie coś w miarę prostego, tak żeby po prostu działało, a jeśli chodzi o tą całą ładną stronę, to tym się zajmiemy za, hmm, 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 za w następnym odcinku, jeżeli chcecie, a jeżeli nie, dokończę to sam i zaczniemy czymś innym się interesować następnym razem. Być może wiecie, coś znowu z układami jakimiś, um, czymś tam, nie wiem, jakaś machina cała, machinerię jakąś postawimy. A na pewno w końcu muszę zautomatyzować pszczółki. Potrzebny mi jest Woven Silk, żeby na przykład zrobić sobie lepsze te plecaczki. Um, oraz żeby zacząć produkować te większe ule. Tak, także ten Woven, Woven Silk na pewno się przyda. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, e, że to właśnie tak się nazywało. O, wygląda na to, że jeszcze skoczę zrobić troszeczkę bloczków. Tak, więc znowu krótkie przyspieszenie. Okej, wycieczka sama w sobie długo nie potrwała, może z minutkę, dwie, ale jednak wolałem to przyspieszyć, żeby mm, nie było czegoś takiego, że po prostu stoję, nie mówię, tylko czekam, aż coś tam się zrobi w maszynce. Przykładowo przepali e, kamyczek. Dobra, to tak, tu będzie pomieszczonko, w którym e, będą krówki, te duże. Tutaj będziemy je też rozmnażać, o czym też za chwilę się zajmiemy. Aha. Właśnie. Teraz by trzeba też poustawiać już powoli maszynki, chociaż nie, dobra. Najpierw jeszcze ustalimy sobie drugą taką komorę. I w tej drugiej, mm, czyli tuż za ścianką, będą krówki, które będą rosły. One sobie dorosną i wtedy coś się stanie. A co? Tego nie powiem. Cenzura. Um, z tego co pamiętam w ostatnim sezonie, właśnie na koniec, znaczy sezonie, mm, Chociaż nie, to był sezon. No dobra, to w ostatnim sezonie właśnie zaczęliśmy się tym zajmować, e, zajmować e, tuż przed końcem, tuż przed tym, jak zmienił się modpack na serwerze, e, właśnie na ten. Wtedy byliśmy bodajże na Ultimate. Tak. Ultimate? Mhm, chyba tak. Najpierw był Direwolf dwadzieścia, potem był Ultimate chyba. Jakoś kurczę, tak, teraz już się pogubiłem. Um, hmm, hmm, hmm. Dobra, i w zasadzie, w zasadzie te dwie komory nam wystarczą. Ja je mówiłem, przy ozdobie um, w następnym odcinku zresztą zrobimy coś, żeby to wyglądało na rzeźnię. Właśnie, czy tu się da zdobyć krew? Blood. Zobaczmy. Uuu, Wizard, to nie. Tinker's Construct. Może ta Tinker's Construct się nam przyda, bo ta a, z, z, z Blood Magic mm, raczej nie będzie do uzyskania. Przynajmniej nie tak łatwo. Może tym też się zajmę, chociaż jeszcze sam nie jestem pewien, bo nie będzie to proste. W ogóle nic nie wiem o tej modyfikacji. Jedynie to, że raz um, bodajże orzeszek tu przyszedł. Bardzo szybko sadzonki u mnie rosły. Jakieś takie magiczne właściwości miała a, jakaś zbrojka. No dobra. W każdym razie, krew jest. Nie pokazują tylko, jak jej uzyskać. U, wiaderko krwi. Hmm, to by oznaczało... Co to jest? Serio? <laughs> O kurczę. Um, to by oznaczało, że da się to wylać. Więc zrobimy sobie coś na wzór mhm, takiego strasznego miejsca. U. Uhuhu. No nieźle. Dobra. Wystarczy. Wystarczy, bo się zaczynam jarać tym, co możemy zrobić, a nie tym, co mamy a teraz do zrobienia. Dobra, Chronotyper. Tym gostkiem będziemy sobie tu przerzucać małe krówki. Bodajże w ten sposób. Um, chyba. Skąd w nim się wzięła energia? <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Czy coś tu w ogóle pod tym jest? Nie, to był kamień. No come on. Hmm. Dobra, tu będzie Chronotyper. Kolejny bloczek. Hmm, breeder. No tak, on musi być po tej stronie, bo stąd chcemy brać krówki. A tutaj będzie zboże. Dostanie energię i będzie nam rozmnażać krówki, jak tylko się da. Im więcej, tym szybciej będziemy robić, więc myślę, że tak za osiem krówek, jeżeli tu będzie, będzie spokojnie wystarczająco, aż nawet za dużo. A więc tak, to będzie spoczko. Kolejne bloczki jeszcze tutaj. Sludge.
Dobra, nie jestem pewien wymowy, więc nie chcę skaleczyć i jakbym to zrobił, to prawdopodobnie ktoś by mnie poprawił, ale to wiecie, małe, e, małe piwo, mały błąd. Znaczy, ma, duży błąd, tylko że gorzej, jeżeli komuś by to zapadło w pamięć. Dobra. Um, I Meat Packer. Dobra, tego gostka będziemy musieli ustawić gdzieś w tym miejscu. Um, dobra, to tak. Ty będziesz nam wycinał duże krówki. Więc ty będziesz sobie... No nie z tej strony. Hmm. Okej, chodź tu. Ty będziesz patrzył się tu. Aha. Prawdopodobnie ciebie też będzie trzeba przestawić. O, come on. Okej, jest. Aha. I ty w ogóle masz interfejs z energią? Tak, bo przecież się zastanawiałem, skąd ty masz tą energię. I tak, od ciebie będziemy zabierać ten cały płyn. Mhm. I potem będziemy sobie go przerabiać. No okej. To co jest następnym krokiem? Oprócz tego, że zaraz napiję się Potion of Night Vision. Tak, przygotowałem sobie, bo nie mam nic innego, nie chciałem craftować jakichś specjalnych urządzeń. O, ładne miejsce. Um, to zrobiłem sobie klasyczne potki, żebyście lepiej widzieli. Aha. Mm, to teraz tak. Dobra, jednej, jedno możemy w sumie już wypić. Bo nocka już idzie. Ciemno się robi. Puf. Okej, nieco jaśniej. Aha. Jedynie co będą nas wkurzać bąbelki. No ale na nie już niestety wpływu nie mam. Aha, dobra. To teraz zaczynamy zabawę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Sześć bloczków w tamtą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest, ty jesteś pięć? Moment. <laughs> Już się zgubiłem. O matko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. To prawdopodobnie jesteś ty. Oho, o, dokładnie. A tutaj sobie ustawimy te bloczki. O, come on. Jest. Dobra, bo musimy tu zapodać troszeczkę energii. A następnie do ciebie też będzie trzeba. Hmm. Tylko problem z tobą jest taki, że do ciebie da- trzeba dać i itemki. Aha. Oraz energię. A w jednym bloczku raczej tego nie zrobimy. Hmm. Dobra, zatem Tesseract na tym postawimy i będzie wysyłał nam to, co będzie trzeba. Tak myślę. Mhm, to nie będzie najgorszy pomysł. Dobra, to tym się zajmę potem. Teraz by trzeba podać tutaj energię. Trzy bloczki obok.
Raz, dwa i trzy. Ojej. Troszkę bardzo napsułem, trudno. Zaraz się to naprawi. Oho. Tak jak podejrzewałem. Come on, chodź tu do mnie. Okej, już jest lepiej. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć bloczków. Nie, w zasadzie sześć na lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tam ktoś jest, prawda? Aha. Jest nasz koleżka. Teraz dostaniesz troszkę energii. Okej. To to już jest ustawione. W tym momencie, czego potrzebujemy, to jeszcze sposób, żeby uzyskać stąd a, te ciecze, które będziemy uzyskiwać, czyli pinky slime bodajże oraz płynne mięso. A, z tego drugiego będziemy właśnie robić sobie sztabki mięska oraz bloczki. A raczej będziemy żywić się sztabkami. A z tego poprzedniego nawet nie jestem pewien. Zobaczmy. A, Pinky slime. Czy ja coś z ciebie mogę zrobić? Hmm. Hmm. Minefactory. I teraz tak, czy tu mamy... Dobra, to jest to samo, ok. Raw meat. Ciebie się robi... No ze sztabek. No to, to nie działa, tak? No dobra, to nie wiem. To będzie po prostu chyba zwykły odpad, który będziemy gdzieś musieli sobie e, przechować. Dobra, to bierzemy tak. Nie item duct, tylko fluid duct. O. To sobie ustawimy. Hmm, powiedzmy na tym poziomie. Następnie tutaj będzie jedna rzecz. Chociaż nie, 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 nie. Inaczej. Polecimy na bok. Aha, tutaj. I teraz tak, w tym miejscu będziemy kolekcjonować pinky slime. Mam przynajmniej taką nadzieję. A tutaj będzie meat packer. Hmm. Powinno działać. Powiedzmy, że ustawimy cię tu.
Hej, on też ma troszeczkę energii. Co to za bugi? Czy ja jestem jakiś elektryzujący, czy jak? Um, Okej. W tym wypadku zrobimy tylko jeszcze jedną rzecz pod nim, tak żeby potem nie szukać, e, gdzie u licha jest ten bloczek. Nie, to teraz sobie przygotujmy. O. Oho. Oho, dobra. I teraz w tym momencie mogę nic nie zrobić, <laughs> bo nie zejdę tam na dół. Dobra, wykopiemy w tą stronę i oho, tu jesteśmy. Dobra. To teraz tak, gdzie jest nasz, nasz prądzik? Tu jest nasz prądzik, układamy sobie go tutaj. Tak, żeby to było jakoś schematyczne. Może polecimy w tym kierunku. Aha. Okej, mały lag, ale już jest spoko. E, zaraz sobie tu podłączymy te seraki, będzie cała nasza energia stamtąd. E, w tym momencie możemy tu postawić chyba meatpacker. Mhm. Okej, to już mamy. Teraz tu będzie trzeba dać coś, co by kolekcjonowało Pinky Slime. A najlepiej, co by się do tego spisało? Może drum. Jak się cię robi? Pokaż. Hmm, troszeczkę stali. Płytki naciskowe. Okej. Wygląda prosto. Pojemność jest całkiem spora, więc wystarczy na dłuższy czas. Ewentualnie potem się podmieni. Hmm. Dobra, troszkę, troszkę dziwnie te napisy wyglądają. <laughs> Dopiero teraz to zauważyłem. Hej, to też wygląda dziwnie. O matko. Co to jest? Uuu. Wygląda fajnie. Okej, czego nie mamy? Nie mamy tego. Uuu, w ogóle nie ma żelaza. Hmm. Okej, weźmiemy sobie to z Rotary Craft. Widzę, że już wcześniej przygotowałem. A przy okazji sprawdźmy, czy tu nie zostało troszeczkę żelaza. Nie, niestety nic a nic. Więc zastosujemy te, które teraz się nam tu przerabia. Jednak fajny bajer jest właśnie z tym, że zostawiłem sobie ten mały kącik tutaj. On się często przydaje. Jest znacznie szybszy niż ten z Thermal Expansion. Jeśli chodzi przynajmniej o piecyk. Okej.
Ej, czy myśmy w ogóle to skraftowali? Okej, teraz już na pewno. O, okej, dobra. Wszystko działa. Drum jest. Ładnie, pięknie. Hmm. Następny krok. Następny krok to będzie to podłączyć wszystko ładnie. Czyli hopsamy sobie w tym kierunku. O. To sobie postawimy tutaj. Uhu. Night Vision się kończy. Um, drum is empty. Ok. Hmm. Nie, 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 nie. Inaczej. Najpierw zrobimy to tak, że mięsko sobie... O, nie kluczem. Ok, w ten sposób. A mięsko sobie tu dopłynie. Hmm, jednak jest za ciemno. Pijemy, pijemy. Ok. A mięsko sobie najpierw tu dopłynie, a potem będziemy się interesować tym, e, czy mamy tutaj pinky slime, który nam przeszkadza, czy też nie. No bo one tak troszeczkę e, kolidują ze sobą, z tego co pamiętam. Się potem maszynki zapychają. Dobra, może na tym rozwidleniu sobie damy teseraczek. Ustawiamy go na nas. Um, hmm. Tak, chyba musimy wykorzystać to. Z tego co pamiętam. Żadnej kontroli redstone'owej. Chcemy przyjmować tylko i wyłącznie energię. To tak, zatwierdzamy. Mhm. W tym momencie powinna już tu być energia. Zobaczmy. Tak, jest energia. Super. Kolejna rzecz do zrobienia. Trzeba tu sprowadzić krówki. Może przyprowadzimy je tutaj. Um, hmm, hmm, hmm. O, SafariNet. W ogóle może sobie włączę latanie. W końcu je wykorzystujmy, nie? Aha, i z tego co przeczytałem, chcielibyście, żebym potrafił jeść trawę. Troszeczkę dziwne. Ale okej, jeżeli mam taką mieć zdolność, uraduje was to, <laughs> no to wykorzystam. Um, postaram się tylko znaleźć jeszcze jakąś, hmm, nawet krówkę, tak? Chyba jak rozmnożymy więcej krówek, to jakąś sobie porwę. E, I one też mają tą umiejętność, więc myślę, że ten gen uzyskamy. A to się jeszcze zobaczy. W ogóle ile już materiał trwa? Hmm, tak nawet już troszkę. E, dobra, kolejny krok. Kolejny krok, który musimy zrobić. Z tego co widzę, to nie porywa nam dużych krówek. Hmm. Chociaż może przetestujmy to.
Uhu. <laughs> Dobra, działa. Z pewnością... Nie, nie. Moje krówki. Ja nie mam krówek. Co się stało? Okej, mięsko tutaj już przyleciało. Oj, oj, oj. <laughs> Zapomniałem, że to już jest włączone. Dobra, Pinky Slime przynajmniej chyba teraz tu wpadnie. Albo i nie. O matko. <laughs> Come on. Dobra, wiecie co? Ja teraz muszę iść poszukać krówek, ale to nie jest w tym wymiarze, więc... Tym oto smutnym akcentem. Straciliśmy trzy krowy. Nasze rancho poległo. Ach. Dobra. Nic, wsadzę tu trzy krówki. I zobaczę, czy to w ogóle działa. Więc do następnego. Tak. <laughs> Idę płakać do kąta. Albo zagram w Unturned. Albo coś nakręcę z Unturned. Albo nie wiem. Dobra. Trzymajcie się i do następnego.